Mamo, co najbardziej dzieci lubią do jedzenia?
Czy słodkiego. Żeby było, o, sezon truskawkowy, coś z truskawką, ze śmietaną.
Bo to takie proste, szybkie do zrobienia.
Tak, jak lody, coś takiego.
No i widzę, że mamy jeszcze wspomnienie zmartwychwstania.
Tak, koszyczek.
Koszyczek. Pamiętam taki wierszyk ci jako dziecko mówiłem. Jestem mała różyczka, wyskoczyłem z koszyczka, nie umiem winszować, tylko umiem albo pocałować.
Kwiatki darować. Albo to.
Dzisiaj, kochane dzieci i cudowni rodzice oraz fantastyczni dziadkowie, zapraszamy Was w niesamowitą kulinarną przygodę wspólnie z Panem Jezusem. Wcześniej nie było takiej okazji, ale pragnę wszystkim kapłanom złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji kolejnych rocznic przyjęcia sakramentu kapłaństwa. Szczególnie pozdrawiam rok kapłański Anno Domini dwa tysiące, rok jubileuszowy. Chrystus wczoraj, dziś i zawsze. Rozpoczniemy od naszej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy Ewangelii na najbliższy czas niedzielnego zatrzymania przy Panu Jezusie. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Jakub Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania: nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego, idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście: bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jestem mała różyczka, wyskoczyłam z koszyczka i mamy
Babeczki, korpusiki, nie wiem jak to kto woli.
koszyczki.
Albo koszyczki.
Tak nas uczyłaś, jak byliśmy mali. Mamy takie w koszyczku małe koszyczki. Proszę zobaczcie, dzieci. Można je zrobić samodzielnie albo posłużyć się już gotowymi. Te małe babeczki będziemy
Nadzieję.
za chwilę nadziewać, wypełniać.
Będziemy to robili wspólnie z mamą. Troszeczkę ich będzie. Pamiętam w dzieciństwie, że jeszcze były robione z galaretką.
Też mogą być.
Też mogą być, ale jeszcze, mamo, ty kiedyś byłaś takie uszka na wykończenie, prawda?
A, Tak, takie pałączki, tak.
O, koszyczek odkładamy. Słuchajcie, tu się przydarzą trzepaczki, dlatego że bierzemy śmietanę, którą wlewamy.
Galaretka.
Do tego galaretka, tu mamy wodę przygotowaną, gorącą, do galaretki, którą wsypujemy zalaną gorącą wodą.
Gorącą. Nie tak. Nie wiem, co nie
Tutaj troszeczkę. To jest po to, żeby to się stęgło, prawda?
Tak. Wstawić na, jakbyś trochę się schłodzi do zamrażalnika.
Na chwileczkę do zamrażalnika, tak?
Ale niech się ostudzi trochę.
Niech się troszkę ostudzi, dobrze. Ostudzoną galaretkę
Wlewamy do śmietany.
O. I do dzieła, tak?
Tak.
Oczywiście kto?
No, synuś.
Synuś, oczywiście. Ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Dobrze,
Jak Zuzia, właśnie. To oddamy.
Tak. Teraz jakbyś obrał te truskaweczki, powcinał te i pokroił, bo takie za duże są, żeby wtedy
Dobrze, to potrzebujemy jeszcze Talerzyk jakiś, dobrze.
talerza.
Bierzemy się na mniejsze kawałeczki. Przecinamy truskaweczki na pół, na ćwiartkę i tniemy na małe kawałki. W międzyczasie mama Benia, jak widzicie, kochane dzieci, przygotowuje Już nadzienie z bitą śmietaną. Oczywiście można tam też
Można krem zrobić, można galaretki, same owoce.
krem, galaretki, można lody, żeby przygotować słodką przekąskę dla naszych gości, którzy nas odwiedzają w sezonie truskawkowym. Jest przygotować bardzo prosto i łatwo. Szybkie koszyczki z truskawkami i bitą śmietaną. Następnie przyozdabiamy. W tym celu bierzemy łyżeczkę i dopełniamy to, co rozpoczęła mama Benia, truskaweczkami. Kochane dzieci, tak jak w dzisiejszej Ewangelii było, każdy apostoł zaproszony przez Pana Jezusa miał swoje zadanie, swoją misję. My też jako dzieci mamy swoje zadania, które realizujemy w ciągu naszego życia. Te ostatnie dni to już jest końcówka zajęć w szkole. Uczymy się online, czyli na żywo, z naszymi nauczycielami, których serdecznie pozdrawiamy i prosimy Was, kochani nauczyciele, aby oceny, które w tym roku pojawią się dla naszych dzieci, były naprawdę fantastyczne, aby te babeczki w towarzystwie rodziców smakowały im jeszcze bardziej, kiedy zobaczą świadectwo. Tym bardziej, że świadectwo życia jest nam potrzebne na umocnienie, bo przecież tego, co najpiękniejsze, uczą nas nasi rodzice, którzy zachęcają nas do czynienia czegoś dobrego czy złego.
Dobrego.
Oczywiście, że tak. Zatem dzisiaj z mamą Benią zrobiliśmy coś bardzo smacznego i dobrego. I tak jak już w jednym z programów, damy też posmakować naszemu reżyserowi i zobaczymy, jak on to oceni. Zaprosimy pana reżysera teraz. Bardzo proszę, panie reżyserze. Zobaczymy, czy pójdzie kciuk w górę, czy w dół. Ale musimy zobaczyć to. Kciuk poszedł do góry, a zatem, kochani, życzymy wam smacznego.
Smacznego.
Pamiętajcie, też jesteśmy apostołami zaproszonymi przez Pana Jezusa do tego, aby czynić dobro, aby w życie drugiego człowieka wnosić Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
I pamiętajcie o jednym. Wszelkie dotychczasowe zadania będą rozwiązane podczas wielkiej gali związanej z Dniem Taty już w ostatnią niedzielę czerwca o godzinie piętnastej. Jeśli jakiekolwiek konkursy jeszcze nie zostały rozwiązane, to wówczas to rozwiązanie będzie. A dzisiaj ogłaszamy konkurs bardzo prosty.
Prosimy Ciebie, abyś namalował, namalowała, kogo zaprosicie na babeczki zrobione przez siebie, kiedy będziecie cieszyć się zakończeniem roku szkolnego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.